Też nie chciałabym, że to tam powtarzę, bo to się oczywiście prawie w każdym wywiadzie, z którą pani się słucha, no to, że pani dla telewizji polskiej, prawda, pracuje i jakby politycznie, a pani mówi, że pani pracowała obojętnie jaka była, czy zawsze, tak?
Zawsze.
Czy obojętnie kto był akurat przy władzy i kto trzymał tamtą pieczę nad telewizją, więc ten zarzut nie jest...
Poza tym to jest tak, ja przestanę pisać teraz coś dla telewizji publicznej, a M jak Miłość idzie cały czas, czy na dobre i na złe.
Tak? No, no.
Ja jestem obecna w tej telewizji. Przez te produkcje, które uruchomiłam, rozpoczęłam, z sukcesem zaczęły być emitowane, więc no nie mogę udawać strusia po prostu, że schowam głowę w piasek, a wiadomo, że i tak, że tak powiem, kuper mi wystaje.
Mhm. Tak.
No po prostu jestem w tej telewizji obecna. Content, który przynosi jej największą oglądalność, jest w pewnym sensie w stopniu mojego autorstwa, więc czemu mam udawać coś?
Oczywiście. No tak, tak.
No?
Nie ma czego udawać.